Jeszcze się nie zdążyłem przyzwyczaić. To jest to bardzo świeże, tak jak Państwo widzicie, dopiero co, co oddane. No, tu dzisiaj podczas uroczystości bardzo często padało słowo piękno i wydaje mi się, że to rzeczywiście piękny budynek i mam nadzieję, że w tym budynku piękne myśli, piękne idee będą się rodziły i będą realizowane dla dobra wszystkich mieszkańców Ciechanowa, bo to dla nich przede wszystkim jest Urząd Miasta i to oni mają się tutaj czuć dobrze, dobrze.
Radni
A radni, radni będą tutaj za ścianą, za ścianą u siebie w sali konferencyjnej, trochę mniejszej niż ta w starostwie, ale myślę, że, że może bardziej przytulnych warunkach będziemy, chociaż nie narzekam, oczywiście starostwo bardzo gościnnie nas podejmowało i mam nadzieję, że w tych warunkach właśnie będziemy obradować w ratuszu.
już na swoim.
To dla Rady Miasta dość ważne, żeby, żeby jakby połączyć się z, z ratuszem i, i, i czuć się u siebie.
Kiedy interesanci mogą przewodniczącego tutaj zastać?
Czwartki po uprzednim umówieniu się możemy się tutaj spotykać. Każdy czwartek po czternastej, ale najpierw trzeba zadzwonić i